B M W M cztery z loterii Bungee, czyli limona niebita jak pasut. Tak, to jest tak, jak wcześniej już wspominałem w poprzednich filmach, prawdziwa. I tutaj dużo osób was pytało troszeczkę o obejście tego autka, jak to wygląda mniej więcej, co się dzieje. Na pewno ona miała lampy beton, więc to zdjęliśmy, wrzuciliśmy tutaj fotochrom, folię P P F fotochromatyczną, czyli taka, która w nocy robi się bezbarwna, od pro-, promieni U V delikatnie nam się przyciemnia. Dodatkowo to jest folia, w sensie folia, to jest P P F matowy, bezbarwny, czyli lakier oryginalny tego wozu to jest limonka, tak zwane Sao Paulo, które jest zamrożone matową folią P P F i w sumie z zewnątrz to tyle. Jedyne co zrobiłem, to zmieniłem loteczkę na ciut większą, więc tutaj mamy wrzuconego takiego bardziej większego, no, mo-, mo-, nie nazwałbym to ducktail, ale taka lotka, coś, coś w tym stylu. Jeśli chodzi o to, co będę chciał zrobić z zewnątrz, to jeszcze dokładnie nie wiem, na pewno jakieś dokładki, zmiana grilla. Mocno zastanawiam się na z wersji, e, poliftowej na te lampy laserowe. One mega świetnie wyglądają, te jakoś mi tak zbytnio nie siadają i może wam pokażę, zaczynawszy od tego, co jest pod maską. Pod maską nie ma nic, jest totalna seria. Zobaczcie, że w porównaniu do poprzedniego modelu F zrezygnowano na pewno rozpórek, które są z karbonu, więc tutaj mamy metal. Jest mocno zabudowany, więc, y, no tutaj cokolwiek zrobić tak jak przy Pandzie, to trochę lipa jest, nie? Tyle wam powiem. No nie ma wy-, wygłuszenia oryginalnego. Nie, kunolisy nie opierdoliły, tylko wychodziło po prostu tak fabrycznie. Jeżeli, jeżeli chodzi o pakiet zewnętrzny, nie mamy ceramicznych hamulców i nie mamy pakietu karbon, bo lusterka mamy w połysku. Ogólnie jeżeli chodzi o dokładki, będę uciekał w czarny połysk, nie będę uciekał w karbon. I chyba tyle. E, no felgi są, znaczy tam była chyba dopłata za kolor tak naprawdę. Coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o wnętrze, jedyne co tu brakuje, to tak naprawdę indywiduala, chociaż mamy dokupioną skórę na desce rozdzielczej boczkach. No i tego, co kurde bardzo ubolewam, czyli karbonowych foteli. No tego nie mamy. Reszta, jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy ją zapchaną pod korek od innowacyjnej jazdy, po kamery trzysta sześćdziesiąt, samoparkowanie, skręcanie, sranie, no jedyne co to nie robi.
Tak.
No. I tak naprawdę tyle, co tu więcej się rozdrabniać. Będziemy się bardziej rozdrabniać, jak zaczniemy to auto modyfikować. No bo na seryjnej M C tam widzieliście pewnie poprzedni filmik, jakie tam ma opcje, typ trybu drift i T P, ma dowalony tablet. Idzie się do tego przyzwyczaić, od razu mówię. Po miesiącu już jest spoko, że jak wchodzisz na przykład do X pięć starszej i masz ten mały ekranik, mówisz kurwa, co to za piździ kółko jest. Tak więc chcecie więcej zjebanego kontentu, obserwujcie i czekajcie, aż zaczniemy modyfikować tą B M K, bo na pewno wpadną obniżające sprężyny, inne felgi, inne dokładki. A!